Jak cudownie być Jego dzieckiem. Jak cudownie jest cieszyć się realnością żywego Boga. Mówię wam, moja przygoda z Bogiem trwa prawie czterdzieści lat i nie żałuję ani jednego dnia. Chrystus jest rzeczywisty, Chrystus jest realny, Chrystus żyje, Chrystus ma władzę i moc, aby związać i zniszczyć wszelką ciemność, wszelką chorobę, wszelkie rzeczy, które po prostu nas zniewalają, związują i niszczą. Kiedyś, kiedy byłem młodym człowiekiem, wychowałem się w bardzo fajnym domu, moi rodzice byli bardzo religijni, był kościół w każdą niedzielę, były różańce, były modlitwy w domu, ale niestety pustka w moim sercu rosła. To nie dawało mi szczęścia. Jako czternastolatek zacząłem szukać szczęścia w czymś innym. Zacząłem szukać szczęścia w magii, zacząłem szukać szczęścia w różnych y, pozakultowych religiach. Zacząłem chodzić w różne miejsca. Zacząłem punkować, zacząłem imprezować, zacząłem czynić po prostu swoje życie jakąś taką energią, jakąś siłą, żeby coś w wnętrzu się działo. Szukałem tego, a pustka była coraz większa. Pomimo że codziennie, można powiedzieć, miałem do czynienia z religią, to jednak to nie dawało mi satysfakcji. Zacząłem szukać, zacząłem napierać, ale świat ciągnął mnie w ciemność i ta ciemność niszczyła moje życie. I kiedy już rodzice moi tracili nadzieję, że coś z tego będzie, że moje życie się zmieni, bo moja po prostu percepcja życia była prosta. Żyję dzisiaj, jutro mnie nie obchodzi, bo dzisiaj jest dzień, który mam, a świat i tak zginie. Bo co z tym, z tym światem można zrobić? Wszędzie korupcja, wszędzie zło. Żyjmy jak najlepiej, bierzmy jak najwięcej, bawmy się, radujmy się, cieszmy się, bo przyszłości nie ma. Ale kochani, dziękuję Bogu, że On miał dla mnie plan. I przyszedł dzień, kiedy już byłem tak zdruzgotany, że chciałem popełnić samobójstwo. Odciąłem sobie żyły, wziąłem leki, które po prostu miały też spowolnić moje serce, przysnąć i tak dalej, ale chwała Bogu, Bóg jest większy. Ludzie dotarli na czas, udało się, żyję dalej, ale znowu jest pustka. I mówię, co robić, co robić, dokąd iść? Zacząłem szukać religii, zacząłem wchodzić w różne nauki, ale to nie przynosiło. Znowu pustka narastała, ale dotarł do mnie jeden list. Przysłał ktoś do mnie list i w tym liście było napisane: Jezus cię kocha. Kochani, to dla mnie było coś niesamowitego. Jak może mnie Jezus kochać? Jak mnie może Jezus kochać? Człowieka, który odrzuca Boga, który po prostu w ogóle nie szuka tego, jakby tej realnej osoby, próbował różnych sztuczek, różnych magii, różnych czarów, różnych jakichś rzeczy, szukał jakiegoś takiego inspiracji duchowej tego świata I nic nie dało tej radości. Jak może Jezus kochać takiego człowieka? Ale kochani, to jest prawda. Jezus kocha i Jego miłość jest niezmienna, jest ogromna do ciebie. On ciebie kocha, On widzi, z czym się zmagasz. On widzi twoje serce, chociaż ty możesz to ukrywać. Na zewnątrz możesz być super człowiekiem, ale w środku masz problem, który cię niszczy, który zabija twoją duszę, który ogranicza twoje działanie. Gdzieś wewnątrz czujesz się związany, to mówię ci, że dzisiaj jest dzień, gdzie możesz tą sprawę oddać Bogu. My nie jesteśmy czarownikami czy czarodziejami, że jesteśmy w stanie cię uwolnić, ale Chrystus, który jest tu obecny poprzez swego Ducha, ma moc, aby uwolnić człowieka z każdej opresji. I wam mówię, kochani, zostałem uwolniony i wyrwany z ciemności, przeniesiony do Królestwa Światłości. Bóg przyszedł do mnie w swojej osobie. Zacząłem czytać Boże Słowo, zacząłem spotykać się z ludźmi wierzącymi. Zaprosiłem Jezusa do serca. Kochani, to jest bardzo proste. Nie trzeba naprawdę dużo. Wystarczy tylko powiedzieć: Jezu, wejdź. Jezu, zapraszam Cię. Jezu, pragnę Cię. Jezu, objaw mi siebie. I Jezus chodzi poprzez swego Ducha do naszego wnętrza. Daje nam życie, daje nam radość, daje nam szczęście. I kochani, zobaczcie, jaki paradoks. Przychodzę do domu szczęśliwy i radosny. Przestałem pić, przestałem palić, przestałem używać różnych innych używek. Jestem szczęśliwy, że Bóg mnie odnalazł. Wróciłem z Łodzi wtedy. Po prostu tam dotknęła mnie ta łaska, że spotkałem wierzących ludzi i cieszę się taki szczęśliwy. A moi rodzice są zawiedzeni. Jak to, synu, zmieniłeś wiarę? Nie zrozumieli tego, że odnalazłem szczęście i radość życia. Byli załamani, że po prostu nie jestem w tej czy w innej religii. Kochani, religia nie przynosi wolności. Religia jest to zbiór przepisów, który ma nas zająć, abyśmy nie mieli czasu dla Boga. Bóg daje wolność w Jezusie Chrystusie. Bóg daje wolność w swoim Słowie, bo Jezus żyje. Kochani, Jezus żyje. On jest realny i dostępny. Dzisiaj możesz do Niego zawołać. Dzisiaj możesz powiedzieć, chcę Cię poznać. Dzisiaj możesz powiedzieć, chcę, abyś mi objawił siebie. Oto jestem, zapraszam Cię do swego serca. I tylko tyle, kochani. A to aż tyle jest, bo jeżeli wyznasz to w sercu swoim, ustami wyznasz, a w sercu uwierzysz, Słowo Boże mówi, że zbawiony będziesz. Zobaczcie, jak to jest proste. Korzystajmy z tego, kochani. Korzystajmy z tego, co Chrystus przygotował. Nie musimy żyć w opresji. Nie musimy żyć w ciemności. Możemy radować się żywym i prawdziwym Bogiem. Społeczność z Chrystusem jest czymś cudownym, wspaniałym, rzeczywistym. On się nigdy nie nudzi. On nigdy nie jest w stanie cię zasmucić. On nigdy nie jest w stanie cię jakoś opuścić. On zawsze jest z tobą. On wie, przez co przechodzisz. I On zawsze jest dostępny dla ciebie. Wyciągnij swoje serce, wyciągnij swoją dłoń. Zacznij czytać Boże Słowo. Sięgnij po Biblię, którą na pewno masz w domu. Sięgnij po Słowo Boże. Zacznij czytać Ewangelię. Zacznij zagłębiać się w to, co Bóg dla ciebie przygotował. A zobaczysz, jaka przygoda z Bogiem jest cudowna. Jak Duch Święty się porusza. Jak Słowo Boże zaczyna się otwierać. Jak Chrystus zaczyna cię wypełniać. Jak zaczyna dawać ci siłę. Uzdrawiać i tak dalej, i tak dalej. Kochani, tysiące świadectw można było mówić. Chrystus jest rzeczywisty, Chrystus jest realny. To jest osoba żywa i prawdziwa. To nie jest jakaś historyczna postać. Niedługo będzie Boże Narodzenie. Kochani, ale to nie to, że On umiera i się rodzi, umiera i się rodzi. On żyje na wieki wieków. On jest Królem Królów i On jest Panem Panów. I cieszę się, że mogę tu być, aby wam o tym powiedzieć, że Jezus Chrystus, Król Królów, Pan Panów, żyje i króluje i ma wszelką władzę. I dzisiaj możecie z Nim się spotkać. Dzisiaj możecie do Niego zawołać. Dzisiaj możecie przyjść i powiedzieć: oto jestem. Dotknij mnie, uzdrów mnie, uwolnij mnie. Jestem Twoim, jestem do Twojej dyspozycji, a wierzę w to i gwarantuję Ci, że Chrystus nie przejdzie obok Ciebie obojętnie, bo On jest tym, który daje i chcenie. Jeżeli jest w Tobie chcenie w Twoim sercu, to On też da Ci wykonanie, da Ci możliwość spotkania ze sobą. On chce się z Tobą spotkać. On ma dla Ciebie coś lepszego, niż Ty sobie zaplanowałeś. Kochani, błogosławię Was i zachęcam do czytania Bożego Słowa. Szukajcie, szukajcie naprawdę prawdziwego sposobu życia z Jezusem Chrystusem. To nie jest farsa, to nie jest bajka. Chrystus jest tak realny, tak rzeczywisty. Bo Słowo Boże mówi wyraźnie, że wszystko przeminie, ale moje Słowo nie przeminie. Słowo Jezusa Chrystusa, Słowo, które po prostu jest rzeczywistą mocą. Jezus żyje. Kochani, z tym chcę was zostawić. Możecie wszystko zapomnieć, ale pamiętajcie, że Jezus żyje i kocha was i ma dla was naprawdę cudowny plan. Bądźcie błogosławieni. Amen.